Jak zostaną wieńce ustawione, rozpoczniemy nasze dożynki od hymnu i od roty. Od hymnu i od roty, czyli hymnu państwowego i roty pieśni Marii Konopnickiej Nie rzucim ziemi skąd nasz ród. Proszę bardzo,
Ja tutaj na boisku.
ustawiamy nasze wieńce. Przypomnę, kochani, że w tym roku wieńce dożynkowe przygotowały sołectwa Sadek, Nowy Dwór, Zubrzyca Wielka z gminy Sześciołowo, Pięciowłóki, Krynki, Klimówka z gminy Kuźnicy, przygotowały wieniec panie z koła gospodyń wiejskich, Dąbrowa Białostocka, Harasimowicze Kolonia i Kamienna Stara. Stawiamy.
Chciałbym, aby nam wszystkim tu zgromadzonym i tym, którzy jeszcze przybędą, nigdy nie zabrakło tego chleba, który jest tak ważny w naszym życiu. Pamiętajmy, aby też szacunkiem do niego podchodzić i dziękować za wszystko, co mamy. Dzisiaj gromadzimy się tak licznie na dożynkach powiatowo-gminnych. Serdecznie witam przybyłych gości.
Tych, którzy zostali też wymienieni przez księdza proboszcza na mszy świętej. Są z nami wójtowie, burmistrzowie naszych gmin powiatu sokólskiego. Jest z nami starosta sokólski Piotr Rećko. Jest z nami pani starosta Bożena Jelska-Jaroś. Są z nami też posłowie, senatorowie, władze mundurowe, komendanci Straży Pożarnej, Policji, Straży Granicznej, którzy też bronią naszego bezpieczeństwa. Niech te dożynki będą naszą wdzięcznością dla naszych rolników, którzy tak dużo poświęcają wysiłku, żeby można było zebrać tak owocny plon i tak piękne kłosy mimo tej suszy, z których można było wykonać dzisiejsze wieńce dożynkowe.
Szczęść Boże, już w, ten, w, tą, w tą formułę weszliśmy, także to zresztą to piękne staropolskie powitanie. Marnie zginie, kto by starał ojców swoich wzgardził taki ziemią, jak i wiarą. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. To te wszystkie tezy są bliskie rolnikom polskim, bliskie rolnikom powiatu sokólskiego. Te wszystkie wspaniałe słowa świadczą o przywiązaniu naszych rolników do polskości, do ziemi, do też tradycji, do chrześcijaństwa. To są bardzo, bardzo ważne spuścizny nasze narodowe. To wszystko, co niosą na swoich sztandarach nasi rolnicy. Ale rolnicom, rolnikom jesteśmy wdzięczni nie tylko za plony, chociaż one są bardzo, bardzo ważne, ale też właśnie za ich przywiązanie do ojczyzny.
Na początku, ja może tak już nie jako starosta, ale w imieniu rolników dzisiaj zabiorę głos. Na początek chciałam podziękować za piękne odprawienie mszy świętych i starostom dożynek, zarówno w kościele, jak i w cerkwi, za to, że w imieniu rolników, nas rolników, przynieśli dzisiaj do y, świątyń chleb, który poświęciliśmy jako wyraz y, hojności Pana Boga, po to, żebyśmy mieli przez cały rok co spożywać jako mieszkańcy miast i wsi. Będziemy dalej produkować naszą zdrową żywność dla Polaków. I tak jak przez te wszystkie lata podlaska wieś bardzo się zmieniła. Na początku mieliśmy być po wejściu do Unii czterdziestomilionowym narodem konsumentów. Jednak dzięki naszej przedsiębiorczości, ofiarnej pracy i przede wszystkim po prostu pracowitości zdołaliśmy jakoś przebrnąć przez to wszystko. I pomimo tego, że ta wieś jest bardzo zróżnicowana i po prostu pojedyncze gospodarstwa w poszczególnych wsiach prowadzą działalność rolniczą, jednak mam nadzieję, że ten kraj będzie mógł bazować na polskiej żywności, bo tylko silna, stabilna polska wieś zapewni bezpieczeństwo tego kraju, przede wszystkim żywnościowe.
Panie starosto, drodzy samorządowcy, wszyscy goście według godności i tytułów, drodzy szanowni starostowie dożynek, wreszcie kochani rolnicy, to wasze święto. Dożynki w polskiej tradycji to dzień, kiedy rolnik, kiedy polski rolnik dziękuje Panu Bogu za plony. Ale dożynki to także dzień, kiedy my, my konsumenci, my samorządowcy, my politycy, wreszcie my posłowie dziękujemy rolnikowi za jego ciężką pracę. Tak jak już było powiedziane, mamy za co dziękować.
Na scenę. Zapraszam również gospodarza dożynek, pana burmistrza, któremu, na którego ręce zostanie wręczony, przekazany nasz dożynkowy chleb. Zapraszamy Państwa na scenę. Naprawdę jakoś pięknie pachnie ten chleb takim zakwasem. Moim zdaniem, bo ja też y, zajmuję się wypiekiem chleba, to jest chleb z, mm, z mąki wysokiej klasy, przynajmniej tam siedemset pięćdziesiąt przynajmniej mąki żytniej. A my mamy tutaj y, teraz ważny moment. Pan starosta, pan burmistrz będą podchodzić do państwa, dzielić się tym chlebem, y, a, a zespół Dębina i Lipsk będą nam tutaj przygrywały, przyśpiewywały przy tym, y, przy tym ważnym momencie. I też konsumowaniu, proszę państwa, po kawałku dla każdego powinno wystarczyć. I państwu życzę smacznego.